Nie.
Ja Game Meister z Red Bullem albo kolą.
Nice.
Nie, Sprite'em. Sprite'em spróbuj, zajebisty jest.
Mikołaj, przypomnij mi, ile ty masz lat?
Kurwa, chłopaki? <laughs> Ile wy macie lat? <laughs>
Real czy Barca? Barca, tylko i wyłącznie Barca.
<laughs>
Słuchaj, w każdym wieku można pić, ale na swoją odpowiedzialność.
No. Ale miałem kluczyki od samochodu.
Hop.
No to się jest... O kurde, czwórka. Oj.
Kurwa, niezłe pojeby na tej górce tam.
No. Very good, bro, very, very good. Tylko lekki katar. Uuu. Katar jest irytujący. Łączę się w bólu, bo go miałem.
Nie no, ja wolę katar niż kaszel czy gardło.
Serio? To ja wolę kaszel niż katar.
Nie, właśnie ja wolę
Zdecydowanie.
niż katar niż kaszel. Szczególnie zależy jaki kaszel, czy taki mocno, że aż płuca się odrywają.
Ue.
To takiego nienawidzę, ale taki zwykły może być.
O kurwa. Kobra, chcesz to?
Kurwa, strzela do mnie.
Ma kraka.
Brawo. Brawo.
Nice.
Pomóc wam?
Nie, jest git.
Czy tam...
Ja się bardzo cieszę. Nice, jestem.
Dostała to, co do niego strzelasz, tak tutaj. Zostało ode mnie 80.
Tak, tylko tu jest trójka.
I cofnij się tutaj.
Leży jeden.
Oj chuj.
W bunkrze dwóch.
Z górki jeszcze.
Lecę do Petera, bo fajne ceny.
Dwóch jest bardzo obitych, jak coś.
Zero? Dead? Z górki.
Dobrze. Nice.
Z której? A to ja byłem do was tamten. To jest z daleka. Nie jestem kociarzem, więc...
Niestety nie mam ze zwierzaka żadnego.
Jesteś kociakiem?
Nie, kociarzem. Ja lubię koty.
Uuu.
<laughs>
<laughs>
Tygrysie.
Jazda w nich.
Przynajmniej dwóch. Więcej nie widziałem, ale...
Jazda. Plecy?
Kurwa, czterech tam jest. A, z daleka.
Rasowego człowieka pracuje w ogrodzie.
Pomocy!
O, fajnie. A
Na
Odwróć się.
jakiej jest rasy ten człowiek?
drzewie krak jest.
Aj.
Ach.
Chodź, ma do krzaka, do krzaka.
O,
Turlam się.
O ja pierdolę.
Chuja. Bo już się nie da odrodzić, co nie?
tak.
To Piotruś.
Nice. Dawaj go w dwóch, w dwóch.
Już?
Już?
Tu przyszedł.
Podchodzi.
Ma kraka prawie.
Tet?
Nice.
Nie wychylajcie się.
Wiem, co oni zniszczyli, mleko ma.
No to dla ich
Aj, dostał kraka.
problem.
Kliks ma kraka.
Dawaj, dawaj do niego.
Ja pierdolę, co to jest?
1 na 1.
Dobrze. Jedyny, którego obiłem, stary.
Brawo, brawo. Ładnie.